Siema Nygusy, zanim przejdziemy do Katiuszy, mam dla Was takie malutkie ogłoszenie. Mianowicie pierwszy raz w życiu będę czytał z telefonu, ze względu na to, że ostatnio była promocja z gratisami, ja Wam przedstawiłem swoją wersję, po czym się okazało, że moja wersja została zmieniona w dniu ruszenia promocji i miało być do 20%, mniej więcej 20% i miało być to, jak to się mówi, takie rzeczy, o których by się nie wiedzieli, a wyszło tak, że wybieraliście sobie gratisy i w większości przypadków było tak, że dużo osób wybrało gratisy dość tanie, czyli 10, 12, nawet 8%, przez co na mnie spłynął cały hejt. Tym razem ja nie organizuję tej akcji, więc dlatego ja ją Wam przeczytam, żeby wszystkie sugestie, skargi, pochwały kierować do Sebastiana, między innymi współwłaściciel sklepu Pirohit w Szczecinie, więc wszystkie sugestie, zażalenia, jeśli coś poszło nie tak, proszę kierować właśnie do niego. On będzie za tą promocję odpowiedzialny. A więc przeczytam Wam co, jak i dokładnie. 24 września 2020 roku, czyli w najbliższą sobotę. Oczywiście w ten piątek jeszcze wleci odcinek ogólnikowy z tą promocją, co będzie w sobotę. Zmieniło się tylko tyle, że z 20% wskakujemy na 25%. Mamy czwarte urodziny Pirohit i siódme urodziny Machonego na YouTubie. Znaczy chyba 7 lat działalności. Przede wszystkim tak, będzie tort i szampan dla pierwszych 40 osób. Czyli wbijacie na Santocką w Szczecinie i dla pierwszych 40 osób będzie pewnie szampanik i tort. Więc polecam przyjechać, <laughs> najlepiej przyjść albo przyjechać Uberem, nie? Konkursy na live, czyli będzie oczywiście live urodzinowy, który wystartuje między 10 a 12, bo wiadomo, w zależności jak szybko podłączymy sprzęt i to wszystko skonfigurujemy, i będzie trwał prawdopodobnie do 18, ale jak będzie dość fajna atmosfera, to po prostu zostanie przyciągnięty dłużej. A więc tak, ogólnie ten konkurs będzie się nazywał Trąba Bomba. Dzwonimy do każdego opłaconego zamówienia od 200 zł i kręcimy pirokołem, na którym są poprzeplatane dwa pola. Trąba to przegrana, na pocieszenie piszczałka do zamówienia, a bomba to jeden z napompowanych balonów, trzy kolory w zależności od kwoty. 200, 500, 1000 zł. Zamówienia i każdy wygrywa. Widz, który złoży zamówienie i opłaci za minimum 200 zł, może zakręcić kołem, czyli na przykład jak będziecie w sklepie stacjonarnym i zrobicie zakupy za 200 zł, sami kręcicie i sami przekuwacie sobie balonika. Oczywiście to będzie w Szczecinie na Santocki. Tak jest. Możecie uczestniczyć w live jak najbardziej, to będzie wersja open, każdy może przyjść sobie tam z nami pogadać, zobaczcie, jak to wszystko wygląda z backstage'u. I teraz bardzo ważna informacja, minus 25% na cały asortyment w sklepach stacjonarnych. Piła, Szczecin, Radom, wszystkie te trzy sklepy będą czynne jak najbardziej, więc tam Was zapraszamy, minus 25% i wystarczy, że przyjdziecie na zakupy, powiecie, że jesteście z tej promocji z urodzin na przykład siedmiolecia Machonego albo z urodzin pirohitowskich i dostajecie minus 25% na cały asortyment. I to tyle, jeśli chodzi o informacje. W dużym skrócie po prostu zamówienia za 200, 500, od 200 do 500, od 500 do 1000 i od 1000 wzwyż. Trzy rodzaje balonów, kręcicie kołem, albo wygrywacie tego balonu, albo nie. Kiedyś były po prostu pytania i tyle z takich informacji. Jakie będą nagrody, nie wiem, podobno będą cenne i tyle. Ja Was gorąco już zapraszam na odcinek z Katiuszki, zobaczcie, jak to wypadło. Tylko powiem Wam tyle, że nie wiem, jaki ma DJI stosunki z Samsungiem, ale aplikacja DJI nie działa mi na telefonie i nie mogłem wystartować dronem i nagrać Wam tego z drona, ale i tak wyszło dość fajnie, więc zobaczcie sobie sami. I widzimy się w tą sobotę w Szczecinie.
Projekcik.
Czołam, brygaderia! W dzisiejszym odcinku odpalimy sobie taką katiuszę jak na dzisiejsze czasy. Kiedyś były Aurory, bazuki, a no niestety mam teraz takie czasy, że jest katiusza z 240 rakiet blast, które zakupiłem w tamtym roku w grudniu w Dino. 15 ziko za paczkę, więc to była dobra cena. No i tak to wygląda. Czekało 9 miesięcy, żeby to po prostu nagrać. Jest tam kaczor, człowiek lasu za mną. Tak to wygląda, prawdziwa katiuszka. Jesteśmy nad jeziorkiem, kaczorek stanie z tamtej maniany, ja dronem gdzieś tam w powietrzu zawisnę i stanę sobie za zbokowca. Będzie kamera za slow motion, czyli pewnie na sam koniec slow-mo wam włączę. Pyros pewien powiedział, że coś tu nie wyleci, będzie masówka na ziemi. No jak będzie, no to kamera to nagra. Może ją trochę bardziej ustawię tak, żeby mi raczego do wody nie poleciała. Niby wodoodporna, ale jak utonie, to już jej nie wyciągnę.
No nie, bo...
No i tak to, no ja zapraszam was jedynie co do sklepu pirohit.pl, z kodem ELITA macie 5%. Sklepy stacjonarne Piła, Szczecin, Radom, Instagram Machony69 i kanał Machony bez spiny. Tam was zapraszam. A teraz co, nie będziemy przedłużać, zobaczymy, co to potrafi wariactwo, czy to będzie hit, czy będzie kit, czy może coś nas zaskoczy mega pozytywnie, nie Kaczor?
Zaczynamy.
Samsung chyba nie jest kompatybilny z DJ, z Maviciem. O, pak, poszło ładnie. No jak ładniej. Więc nie będzie nagrania z drona. Na razie tak powolutku sobie. Ja! <laughs> Tak miała strzelać ta freska Katiusza. Mam nadzieję, że kaczorek nie spierdzieli nagranie, bo tam takie prawdziwe nagranie ma być kaczora, nie? Pa!
Patrzcie, jak napierdziela! Faja błądą! <laughs> Jak fajnie wali, patrzcie! Wow! Teraz będą strzały kątowe! Teraz będą strzały kątowe. No nie mam jak tego nagrać. Miałem iść naprzeciwko. Strzały kątowe! <laughs> Tak delikatnie było. Gdzie? Strzały kątowe i finał! Big Mama House! O! Super te blasty były. <laughs> Taki projekcik jak na tamten czas. Za 300 zł. Fajna zabawa. <laughs> Tylko no nie w mieście, nie? Dużo rakiet nie odpaliło. Znaczy nie. Zostało. 4 chyba rakiety. Dobra, kaczor, chodź! No zostały. O. No te dwie się nam połamały. O, ta prawie się zapaliła. No slow-mo to raczej nie będzie, ale może coś się uda za slow motion wyciągnąć. No, fajnie to wyszło. 240 rakiet. Mam nadzieję, że kaczorka nagranie będzie fajne. No, na niego liczę. To były strzały kątowe nawet. O. Patrz pan. O, czekaj, czekaj. O. Co, zapalniczka się nacięła? O. Wii. Daję radę te blaściki. No, fajna zabawa. Zabawka taka. I. Ładne. No i takie dwie. O, tutaj je damy. O, na ziemi tak. A co tam? Niech lecą wariaty.
I to tyle. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jedna wybuchła w tym. Trzymajcie się ciepło. Pamiętajcie o zostawieniu soczystej łapki w górę. Wiecie, jak to jest. Wiecie, jak to jest. Ty, a ta lądu w ogóle chyba nie ma? Nie ma lądu. Ty, ale jazda. Nie mają lądów. Ta też nie ma lądu. Trzymajcie się ciepło. O, pali się. Pali się! Dobrze, tu jest woda. Na razie, mordy.